Myślałem, że mi się wydaje, że to jest banda debili, że to po prostu są, że to jest banda prostaków, którzy korzystają z tego, że w sumie muzykę rockową dość łatwo jest w sumie grać, i metalową, punkową. Taka jest prawda generalnie. Jeżeli z tej muzyki ujmiemy pasję, uczucie i prawdę, to ona jest po prostu pusta. To jest dość łatwo robić, co zresztą widać na scenie dzisiaj. Te wszystkie zespoły reanimowano i przy powrocie tak zwanej nowej władzy znowu nastąpiły rozdania, przypomnienia. Z grobu wyciągnięto jakieś tam postpunkowe zespoły, które nabrały wody w usta i w obliczu ludobójstwa, które odbywa się w Gazie, milczały przez 2 lata, a ja zachodziłem w głowę, dlaczego tak jest, dlaczego ludzie, którzy krzyczeli o wolności, krzyczeli o tym, że wszelkie systemy autorytarne są złe, że chcemy żyć w wolnym kraju demokratycznym, dlaczego oni nie potrafią z siebie tak naprawdę wyrzucić oskarżenia o ludobójstwo w kierunku Izraela. I według mnie to jest po prostu kontrola odgórna rządu, co widać, to co mówi rząd zgadza się z tym, co mówią te zespoły. Ja im jedynie powiedziałem, nie jesteście żadnymi buntownikami, nie jesteście żadnymi punkami, nie jesteście żadnymi metalowcami, nie jesteście po prostu prostytutkami. To o was śpiewał Kazik i Kazik sam śpiewał o sobie. Kazik jest również w tym wszystkim prostytutką systemową. Dla mnie kwestia niestety nie jest tylko, że mi się wydaje, ale ludzie powiązani z tymi zespołami gdzieś tam do mnie docierali, nawet na telefon bezpośrednio i zachowaj anonimowość, ale potwierdzam, że masz rację.